Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli będzie gówno, to tego nie wrzucę po prostu.
Dobra, to...
No. O, hi.
O, cześć!
Ej, to wygl- wygląda jak long drive.
Mm, wygląda jak long drive, ale jaki wielki,
No, The Long Drive. Jest samochód.
Jezu!
co jest, kuźwa?
Eee, człowiek dzieciak.
Mega wielki ten samochód.
Można sprawdzić silnik i inne te rzeczy.
Open truck.
Okej.
Dobra.
Okay.
Czy możemy przeszukać open
Tak jest.
No właśnie, no, no właśnie trzeba coś tutaj popatrzeć.
box?
I mamy jedzenie.
Żeś zjadł to pudełko.
E, letter.
O, tutaj mamy coś.
Okej, dostałem jakiegoś badge'a.
A, dobra.
O, clean the car. O, brusha dostałem.
A Rasza?
Uuu.
Brusha.
Usłyszałem Rasza.
Co to jest? Co to jest?
Uważaj na
Ale ma...
Trash.
zabójcze króliki, bo przecież w Long Drive'ie były zabójcze króliki, ne?
Były, były, były.
No ta.
Tylko tutaj nie ma tych, kurde, oczy, nie, tych postaci typowych, to jest trochę
No.
No
głupie.
Ej, ale się fajnie skacze po tym, jak to działa.
nie ma, nie ma.
Ta, ta karoseria i to wszystko.
Dobra, to kto prowadzi?
O, gdzie jedziemy? Prawo, lewo? Strzałka daje w lewo.
Nie wiem, lewo, I guess.
W lewo. Wyglądamy jak dzieciaki takie małe.
Bada, bada, bada.
Które ukradły złom katacie, nie?
<laughs> Jedziemy na wycieczkę?
Bez jaj. Przewietrzę się trochę.
Jeee! Ej! Zamknij te drzwi, bachorze!
No dobrze. To wygląda jak The Walking Dead.
Jakaś baza?
A ja zerknę, mam, mam latarkę, więc jestem w
Auto.
W sumie też.
stanie. Czemu my, czemu...
Jak, jak się wychodzi z auta?
Ej.
A, spacja.
Czemu, czemu ja...
A ja nie mogę. O.
A jak się...
Skąd ja mam zderzak?
Czemu co?
Zabrałeś nam zderzak!
Nie, no tak, no tak się nie robi.
Cze, jak ja mam go wam przymocować teraz?
Nie wiem!
Mogę jedynie go throw, throw upnąć.
<laughs> Wrzuć do bagażnika.
Throw out.
<laughs>
Pełno aut tutaj jest.
Nie wiem, kurde, mam throw out jedynie.
Pokaż, weź.
A, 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 a możesz do
Położyłem
Gdzie jest?
bagażnika nam?
go przed tym.
Patrz, jakie jedzonko mam! Patrz, jakie.
Co, do, co, co macie, co macie, co macie?
O, pudeł.
Sandwicha znalazłem.
To czekaj, ja, a ja spróbuję
Mam trash. Y.
I to, i to nie byle jaki sandwich, a sandwich cheese.
wyczyścić auto.
A sandwich cheese?
No.
Zjadłem ci.
Ej, no chłopie! Ja trzymałem w ręce i on mi zjadł z ręki.
<laughs> Dzięki za
Serio?
Jaki z ciebie pies?
nakarmienie mnie!
Bez jaj.
<laughs> Tutaj coś jest.
Co za cham.
Tutaj są dwa pudła, Rocky.
O, no to teraz to ja, to są dla mnie, bo żeś mi zjadł żarcie.
O, mam żarcie.
Trochę nieprzemyślane jest
Mój kate... No!
Czekaj.
ta interakcja.
Mam kolejną latarkę. Chcesz latarkę?
Nie mam już jedną.
Okej.
Chcę jedzenie, oddaj.
To masz, zjedz sobie, masz.
Aha.
<laughs> Zadowolony?
Fuck.
Czyszcz, czyszczę nam auto, panowie.
Czym?
Jak, jak nam czyścisz auto?
Sikami?
No mam, no mam tą szczotkę taką, już nie jest zardzewiałe.
Szczotką po prostu.
No tak.
What the fuck, rdzeni rozwala.
Au.
No i, i nie mamy
A.
Czy ty...
zar, nie, nie mamy zardzewiałego auta już.
To jest wszystko, <laughs> cała karoseria.
Co się tu dzieje?
Co się dzieje?
Weź ten zderzak, Rocky!
Kurde.
Ej, co się dzieje ze zde... Ej, no ja nie chcę!
<laughs> To go wyrzuć.
Wyrzuć go! Jedziemy dalej. Zamknij mi maskę, kur... No to czemu ja mam ten zderzak? A!
<laughs> No przestań jeździć.
Nie chcę go!
Stój w miejscu.
Nie chcę go!
Panie kierowco, to trzeba łapy na
No już, już.
Kurde.
kierownicę, a nie na zderzak. O, ty
Jedziemy, jedziemy.
Głupie jest to, że tutaj nie mamy
trzymasz tak za sobą.
Jedziemy dalej.
tego, third person.
Paliwo się kończy, jak jest zapalony silnik?
Co? O.
Nie.
Mhm.
Okej.
Siema, panowie.
Kolego!
Siadaj, jedziemy, kurwa. czterdzieści sześć procent, musimy paliwo znaleźć. czterdzieści sześć procent nam zostało, czterdzieści cztery procent paliwa.
No przestań otwierać moje drzwi, chamie.
Ju. Pies, rozglądaj się, kurwa, za domami.
No patrzę, no fajny dom znalazłem, tak?
Wąchaj. Szukaj.
Całe
Szukaj.
Niuch, niuch.
nic.
Szukaj.
Tam mgła jest.
A jak tam zdrówko?
A, zdrowy, zdrowy.
<laughs> A jak tam autko?
Dziękować, dziękować.
A czyste, czyste.
O, bardzo czyste, umyłem, znaczy oskrobałem z rdzy.
<laughs>
Co to jest?
Ale ła ładna polanka.
Przystanek autobusowy.
O!
Ej, a tam co jest?
Co tam?
Ja, ja nic nie widzę.
Też nic nie widzę. Jak tam?
Tu.
Co tu?
Co?
Gdzie tu?
Mgła!
No co?
Ej!
Co tu?
Ludzi! Dosyć go!
Aaaa! Tu! O fuck.
Co to jest?
E, to jest ludź!
Zombiak w bluzie z uszkami.
Czemu masz świński ryj?
To może... To może jest ten zastępca królika. Jakiś morderca, czy co?
Uciekamy!
Eee.
Uciekamy <laughs> stąd!
On czekał na autobus, Max, w ogóle, a ty
Trochę na przystanku nie znajdziemy.
On...
Tak!
kuźwa ten co? Chcesz go rozjechać?
On miał świński ryj.
No słuchaj, no na wsi to takie rzeczy to norma, myślę.
Wow. Wow, Rocky.
Kaptur świński ryj.
<laughs> Tak, dokładnie.
<clears throat> No przestań otwierać mi drzwi!
Ubił se świnkę, wiesz.
Jest stacja benzynowa, nice.
O, a tu wychodzi pan świński ryj.
<laughs>
Wiedź w te baki, proszę.
Po ile, po ile hot dogi?
E, nie wiem. Czy ja usłyszałem psyt?
A! A! Ja też usłyszałem psyt.
O, co się dzieje?
Ej, co jest?
Jesus.
No otworzyłeś drzwi, jak akurat byłem tu. A.
<laughs> Usłyszałem psyt, a to
Jak mam...
Ja
Refuel.
zamknęli drzwi.
Dobra, ja refueluję.
też już...
Coś tak wolno refueluję.
Dobra, dobra, dobra.
Zobaczmy, z kartą witaj, z kartą żegnaj.
Hot dogi!
Co kupimy?
O, muszę trzymać E.
<laughs> O!
A to trzymaj.
Trzymaj je.
No to sobie przeglądnę internety za ten czas.
Kurde, zabrałeś mi.
Patrz, chcesz?
Co dostałeś? Melko?
O, coś mnie bije! Coś mnie zabiło!
Co to?
Przyszedł pan świński ryj. Tak, przyszedł pan świński ryj!
No!
Chucken!
Ja...
Szybko.
Eee, Chucken!
Nie mam jak się odrodzić.
Hello!
Yo.
Sia.
Szczoteczkę szukajcie. Szczoteczka i czyścimy autko nasze piękne. Co dostałem?
Mm.
Throw out.
Trash. Nie chcę trasha. What is this?
No, zakosił mi pudełko, ham.
Zapraszam. <laughs> Zawsze mały z tyłu.
<laughs> O, dzięki.
Tak jest. Dziecko z tyłu.
Sam jesteś kurwa dziecko.
Siedze... Siedzenie dla babyka takiego trzeba dać.
Kurwa. O!
No znowu, znowu się pojawił ten błotnik tutaj.
What the fuck?
I teraz ty go trzymasz.
Ja go nie trzymam, ja go mam...
Ja go nie widzę.
A nie, ja go trzymam. Czemu ja trzymam błotnik, kuźwa?
Tak. <laughs> Nie wyrwałeś błotnik.
Ale faktycznie masz na szyi.
E, w prawo, w prawo to chyba jest koniec mapy.
Um.
Czy my zginęliśmy? My zginęliśmy.
Wow!
Nie, beznadziejny jest ten tryb.
Ro! Rocky, jak jeździsz, kurwa. Rocky, znalazłeś prawo jazdy w chipsach, co nie?
<laughs> Ja nawet prawa jazdy nie mam i będę prowadził, nie?
Ej, trzymałem się drogi do samego końca. Góra,
Dawaj, Chucken, twoja
Dobra,
ten, dobra.
kolej, kurwa.
prowadzę. Po, puśćcie mnie.
Ja siadam z tyłu.
Na sam przód.
Będę grzał dupę.
W ogóle Rocky... Rocky, <laughs> masz te ręce, ręce na siebie, za, za
Jedziemy, kurwa.
Tak, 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 no.
szyję masz.
Wcześniej Chucken tak miał.
Nie za wygodnie ci, kurwa.
A ty, a ty swojego kotka tak postawiłeś.
<laughs> Mogę dalej braszować
Kiedy...
Pomiędzy was.
auto.
Kiedy nam błotnik spadnie, jestem ciekaw.
Też jestem tego ciekaw.
Właśnie.
Co się
O!
To znowu to samo.
stanie, jak z całej siły wjadę w to?
Mapa jest ta sama. No!
A...
No nic się nie stało.
Wyskakuję, wyskakuję, idę.
No nie no, jak chcecie mi powiedzieć, że ta...
To nie...
No Rocky, gamoniu, przestań!
To...
Co?
No przestań, co ty robisz?
Ona się nie generuje.
Jak się... No przestań bugować na auto, chamie!
Jezus, jedź. <laughs> Jedź, jedź.
Jadę. No przestań, Jesus!
<laughs> Buguje nam auto, jak się rusza.
Czy... Czyli muszę stać w miejscu.
Nie ruszaj się.
Tak jest, nieruchomo.
Nie zasłaniam ci?
Kurwa. Zasłaniasz trochę.
Nie, jest...
To czekaj, się przesunę.
Jest git, jedź. O.
O, teraz już... O!
Aaaa! <laughs>
<laughs> Jesus! Posrało cię.
Siadaj tu, a nie.
<laughs> Dobra już.
Kurde, gamoniu!
Jak się przestraszyłem, nie?
Ja też.
O, je, rzeka.
O, most!
Ej, te, tego nie było.
Wow!
Czyli jednak mapa się ru...
No Rocky! Przestań!
<laughs> Przepraszam, to było silnie.
Przestań! Właź do środka, nie kurwa!
Dobra, już, już to był ostatni raz. To było silniejsze. Rzeka i, i tak dalej.
Kurna.
Przestań. Zły pies.
Znosi mnie na boki, kuźwa, jak tak robisz.
No już się nie ruszam, już mam ręce ten, przy ryju.
Zły pies. Bad dog.
O, skręt.
Hał, hał.
Rocky, skręć.
No.
No.
O, ale prędkość!
Jesus! Żyję, żyję, żyję.
<laughs>
Gdzie my jesteśmy?
Ale was wywaliło do przodu!
Widzę coś tam.
Ale... Zajebisty skręt, Rocky.
E, widzę, widzę pana, widzę pana, widzę pana, widzę pana, widzę pana. Jest, to jest prosiak, prosiak, prosiak po
Gdzie, gdzie, gdzie?
Chłopaki!
prawej! Po prawej prosiak!
Chłopaki, bo jestem daleko od was, widzę. O, widzę auto.
Prosto też jest prosiak, czy to Rocky?
To jest Rocky.
To Rocky.
To ja.
Wsiadaj, bo prosiak idzie.
Prosiak za nami idzie, szybko.
No wsiadaj, gu...
Wsiadaj normalnie!
Gamoniu! Kurde.
O, znowu te.
Ej, zaraz, czy nas cofnęło?
Nie, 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 nie.
Nie, znowu ten.
Znowu
A, dobra.
Dobra, nie zatrzymuję się, jadę dalej, żeby nabrać więcej dystansu od tego typa.
wygenerowało to samo. A, bez sensu.
Ale o, wiesz, że on jest, ich jest więcej niż jeden.
Będzie kolejne. To tak się da?
No nie wiem, może być, może być tylko jeden.
No nie!
Ale sobie łapy dałeś. Dawaj w ten kamień. O.
Zbraszuję, zbraszuję jeszcze auto.
Nie! Po co braszujesz auto?
Mogę.
To nic nie daje.
To by nic nie dało.
Musimy znaleźć stację benzynową. trzydzieści osiem procent tego mamy.
Jest. O-o.
Baterii. No znowu te złomy. I to jest idealnie tak samo, ale słabe.
Znowu złomy.
Znowu to samo?
Co ty z Chucken znajdujesz za tryby?
Nie wiem, ale są tu pudła. Możemy przeszukać i może znajdziemy.
No właśnie trzeba, trzeba. Skawenżować trzeba.
No dobra.
Dobra, uważajcie na świnie.
Ja.
Jakby ciekawe, czy tu jest jakiś endgame, że faktycznie do tego miasta
What is this?
Nie, raczej nie.
docieramy.
Broń by się przydała, żeby palnąć. O, latarka.
Nie mogę skakać. No.
No!
Dwie latarki mam.
Rocky!
No. Moje.
Ała.
Moje śmieci.
No, jak mi zakosił.
Twoje śmieci?
Hehehe.
Co to by było?
Chcesz...
To...
Mogę... Można wyrzucać rzeczy w ogóle?
Chcesz mojego frytka?
Nie, nie można.
Chcesz
Dzięki.
Bo mam dwie latarki, po co mi dwie latarki?
mojego frytka? Czy ty zjadłeś latarkę, bo tak wsadziłeś do oka na chwilę?
Nie, burgera. Burgera zjadłem.
A zjadłeś mi fry, frytki, dobra.
Dobra, idziemy, idziemy stąd, bo ja się czuję niepewnie. Za niedługo
Ja...
O,
auto nam siądzie, bo trzydzieści dwa procent.
Energola wypiłem, jakie kolory teraz podsyciło fajnie.
God damn it. Serio?
No, nasycenie takie. Ej, spoko to wtedy wygląda.
Mm, jesteś pobudzony? A, ale tam były jeszcze dwa, dwa pudełka tam jeszcze były.
Tak.
Za, to cofnąć się, czy już nie?
O, cofnij się do tyłu.
No już nie.
<laughs> Nie, no nie ma
Coś przed
Już paliwo.
sensu.
nami jest.
O, wow.
Powiedz, czy to stacja.
Nie.
Co to jest?
Remonty.
Serio?
Budowy.
A to Polska.
Z- zerkajcie się, czy są jakieś pudełka, czy widzicie?
Nic nie ma, nie ma, nie widzę.
No.
Nie.
dwadzieścia pięć procent.
No jakby tu nie, nie było stacji, Chucken.
Pudełko było!
No, to już się nie cofnę.
Oj tam.
Musimy jechać.
A tam paliwo w pudle.
Trzeba jechać.
dwadzieścia jeden.
Uh-oh. Ej, czy to jest cmentarz po lewej?
Oh no.
Chyba ta.
Dawaj, tam będzie paliwo na sto procent.
Wątpię. A chcemy zwiedzić ten cmentarz?
No to jest lepsze niż nic, słuchaj.
Dawaj, zobaczymy, może coś to będzie.
Jak stoję, to benzyna nie schodzi.
Tak, tak, no mówiłem, mówiłem.
Mhm, jest, jest.
Skibidi baba bup, jest, jest.
Przestań!
Ktoś zostawił kole na grobie. Spoko.
No żeby się, żeby się nieboszczyk napił.
Można i tak.
Eee, God damn it, ale to będzie przesrane. A, a auto nam padnie.
Skibidi baba bub, jest, jest. Nie padnie, damy radę.
Bardziej martwię się o to, że dzień za niedługo się skończy. Nie wiem, jak to będzie wyglądać.
Ja mam latarki.
A tutaj faktycznie dzień się kończy?
Hehe. Tak.
No, jak żeś dedł, to się zrobiła noc i to fioletowa noc.
Yep.
Fioletowy księżyc.
Bloody Moon. Ta, Bloody Moon jakiś.
osiemnaście.
Eee, osiemnaście.
Damy radę.
siedemnaście.
Mamo!
To przyspieszę najbardziej jak mogę, żebyśmy jeszcze
To nie będzie The Walk Drive, to będzie The Walk...
Mamo!
jechali jako tako.
Do McDonalda chcesz?
No.
Mamo!
Czego kurwa?
Siku mi się chce.
No
N- żadnego siku.
Siku!
mamo!
Co to jest?
Happy Meala chcę z McDonalda.
Pociąg!
Pociąg!
Ej!
Przeszukujemy po... A jak mamy przejechać?
P K P Intercity. Hmm. Wiecie co, chłopaki?
Let's go!
Wydaje mi się, że ten pociąg będzie miał opóźnienie.
Totalnie.
Jak mamy przeszukać ten pociąg?
Nie ma, nie ma tu nic chyba po prostu.
A to nie ma nic.
Po prostu to jest przeszkoda.
Jest tylko prop.
Ta.
Wow, to fajna przeszkoda?
No.
Nie.
W ogóle żadnej stacji nie wygenerowało. Co to ma być?
No, to jest głupie.
Kunwo.
Zakręt.
Jakby ja rozumiem, że, że generuje się, ale no nie mieliśmy wpływu, żeby na przykład bardziej zaoszczędzić paliwo.
Aj.
Jedziemy ciągle prosto.
Ta.
Te. Trzy.
Eee, dwa, jeden.
Dwa.
Happy New Year!
No, ups, badge, dostałem ups.
Ups, no.
Też.
<laughs>
Wow!
Jedziemy jeszcze jako tako.
No, jako tako.
No, toczymy się.
Da jesteśmy w stanie pchać to auto, czy nie?
O. Nie wiem.
Sprawdzam. Nie.
Aha.
No to panowie, czas na spacerek.
To... To fajny The Long Drive.
Czekaj, serio?
A tam dalej jest stacja.
Mo, ej, można pchać, można pchać!
No!
Tam dalej jest stacja. Idę zobaczyć, czy można jakiś kar...
Pchaj od drugiej strony.
No dobra, ale ja nie będę pięć lat tego pchał.
Ale jest przed nami stacja!
Chucken.
Jest niedaleko, niedaleko.
Tak, i zaraz będzie, wiesz, że noc.
Wiem, się rozglądaj, żeby, żeby nas nie zaszedł frajer.
Zaraz będzie się... Już się robi ciemno.
Nie, nie mogę, ciągle mi się postać wspina. No.
Pobiegnę, zobaczę, może będzie coś tam, że, że można wziąć do karnistra albo coś.
Mm.
He?
Chucken dobry, usiadł. E?
Ty, ale to chyba nie jest stacja, panowie.
Co to jest?
Aha.
Oh god.
Ojoj.
Ojojoj.
Ojoj, indeed.
Ojojoj, indeed.
Chucken, zostaliśmy sami.
Max jest z samego z, z samego przodu.
S sam z przodu.
Z samego z przodu jestem, tak.
Samego z przodu.
Tak, to nie jest stacja, panowie.
<laughs>
A...
E, to mamy przesrane.
Abandoned this car.
Mm.
Może, może znajdziemy nowe auto tutaj.
Widzisz, jaka fioletowa noc?
Wątpię. Rozglądajcie się, czy te świnie nagle nie będą szły w naszym kierunku.
No tam jest garaż, więc tam może być auto.
Mm. Nie, no będzie to prop. Jeżeli to będzie prop, którym nie wyjedziemy, to jest to bez sens.
Jop.
No właśnie.
Jesus, jest ciemniej. Mimo że jest noc już od chwili, ale jest ciemniej.
Yy.
Jest.
Otwieraj. Jest auto?
Eee, prop.
God damn it!
No nie no.
W środku jedynie żarcie.
No przecież w The Long Drive powinny być dodatkowe auta jeszcze.
Trash.
Oh my fucking god.
I co teraz, panowie?
The long walk.
The Long Walk.
No the long walk! Musimy znaleźć stację benzynową.
Wiecie, co jest najgorsze, że mamy tylko jedno auto, bo reszta to propy. Już tak daleko opuściliśmy to auto, że nawet jak coś znajdziemy, to trzeba by wracać.
Czas zginąć!
No. I nawet
Wy zaraz umrzecie z
Ewentualnie
nie możemy
głodu.
znajdziemy jakiś karnister.
zginąć. Ale tak nawet na miłość boską, no żeby coś nas teraz zaatakowało. Nie. I tyle.
A, czy, a to co?
To jest drzewo.
A, to są krzaki. Myślę, myślałem, że to jakaś wieża jest. Hmm.
A tu miasto normalnie, Chicago.
Taka spokojna ta noc, bym powiedział. Wydawała się mroczna, że nas coś złapie za dupsko, a tu raczej nic.
Spokojna okolica.
Chicago!
Spokojnie.
No to zaraz będzie Łódź dwanaście kilometrów.
<laughs>
O, a to Admirosa możemy odwiedzić.
No.
Może to on steruje tymi świniakami.
Witam, o to może to jest on po prostu.
No, albo to jest on.
No.
Ja bym się śmiał, jakby to był tylko ten jeden na całą tą mapę i teraz gdzieś tam on sobie idzie.
Nie. E, tam się pali światło. To jest stacja benzynowa!
Może kanister znajdziemy.
To jest stacja benzynowa, kuźwa!
Serio wam się będzie chciało iść? Oh my god.
Nie. Nie chce mi się wracać do auta.
Ja mogę się wrócić, jak chcecie.
Nie.
Ja myślałem, że to jest drogowskaz właśnie.
Eee.
A to jest kuźwa...
A się okazało, że to stacja.
Ja podejrzewam, że za niedługo dednę z głodu, jak tak patrzę. Mam jedną piątą.
Znajdziesz żarcie na spokojnie.
To znajdź sobie coś.
Ta, dostanę ten, traszę.
Możesz spróbować przytrzymać refill.
Refuel.
Śmieci zjem.
Refuel, nie.
Nie możesz, bo auto nie ma chyba w pobliżu.
Nie ma, nie ma, nie ma auta.
Hmm.
O, Rocky!
Jakby dało się jakieś... A.
Wypisę.
Monsta!
Wypisę.
Ale, ale to zabiera życie.
No właśnie dostałem energii, co mi po tym? Nie dostałem głodu.
Trash. Tylko trash.
A jeszcze tu.
E, to musielibyśmy dopchać auto jako tako.
Jest! Oj, o! Chuckena zjadłem.
Musielibyśmy dopchać tu auto.
Te...
To jest bez sensu!
Mogę wypić? Nie.
Wypijmy kurwa paliwo i kończmy.
<laughs> Oh my fucking god.
No nie można nawet... To jest mało zbalansowane. Nie ma tutaj dużo rzeczy, nie?
Tu nie ma nic. Ja bym o tak to powiedział.
Znaczy, no jak, jak, ci, jak ci się skończy paliwo, to nie masz alternatywy żadnej, nie?
No.
Po prostu. To jak się tak wygeneruje i tyle. Jesteś zdany tylko na to.
Bo powinno, bo normalnie w long drive mogłeś znaleźć nowe auto normalnie, nie?
Kanister, mogłeś znaleźć inne auta,
Mm.
Kanist? No, tak, dokładnie.
pojazdy.
Chociaż gra dawała jakąś szansę, a tutaj nie.
To jest Boblos, co się spodziewałeś?
Latarka się jest, nie kończy.
Ja zas...
Ja w ogóle nie wiem, po co ja mam dwie latarki, dlatego nie mogę się pozbyć tej jednej. To jest głupie, że jakbym się mógł pozbyć, wyrzucić tą jedną.
Ale no. Być może, być może przegapiliśmy jakieś te... E, klawiszologię, nie zerknęliśmy na klawiszologię czy coś.
A była tam
Klikaj byle co.
Nie wiem, były jakieś settingsy.
klawiszologia jakaś?
Klikaj byle co.
To jest back to lobby.
I zrobię, i zrobię tak, nie.
O! E, hmm, tak, już. Ja, ja już skończyłem. Wywaliło mi Robloxa.
Crash!
What the f...
Jest, indeed.
Ej, moonwalkujesz, chodzisz w miejscu.
Eee! Moonwalk! Eee, to był The Long Drive, piękny tryb, super.
Powiem tyle. Mimo że piłem kawę, to zasypiam. <laughs>
<laughs>
Robloxie, czemu się wywalasz?